Jak przygotować yerba mate na zimno, czyli terere? Bierzemy sobie jakąś yerbę, może być to yerba jakakolwiek tak naprawdę, ale najlepiej się sprawdzają paragwajki, czasami niektóre Brazylijki, one mają nawet napis terere, czyli brazylijska shima. Mm. Tipo P U jeden urugwajskie. Niektórzy lubią, ja bym powiedział, że to jest jednak yerba typowo, żeby pić ją na ciepło. Tak samo Argentynka to jest raczej yerba, którą się pije na ciepło, chociaż od biedy można z niej zrobić terere. Najlepiej moim zdaniem się sprawuje do terere Paragwaj i to naprawdę dowolny Paragwaj. To jest yerba przemyślana pod tym, żeby ona była faktycznie pita na zimno po prostu. Dlatego też ma tyle pyłu, bo się po prostu szybciej zaparza. Mamy gdzieś tak połowę naczynia nasypane, no bo w terere chcemy się napić, żeby to nas orzeźwiało, więc musimy mieć po prostu więcej miejsca na wodę. Bierzemy bombiję, wkładamy sobie po prostu, bierzemy sobie wodę z lodem, tu mam w termosie przygotowaną. Gotowe. Terere zrobione. To pierwsze zalanie można zrobić taką letnią wodą, żeby listki szybciej nam się nasączyły, dlatego że jakbyście sobie zobaczyli teraz tutaj, oczywiście mi się nie uda tego Wam pokazać, to tu jest sucha yerba po prostu. Dlatego że jak mamy taką zmrożoną wodę, no to te listki są tak odporne, żeby się tak nasączyć i nawilżyć bardzo szybko. Więc to pierwsze zalanie, które byłoby taką letnią wodą, pozwoli, żeby to wszystko było właśnie już takie nasączone i już później, jak będziemy zimną dolewać, no to nie będzie tak odporna na to, żeby sobie chłonąć tą wodę. Natomiast mi się nigdy nie chce. Więc trzeba troszeczkę dłużej poczekać, żeby to pierwsze zalanie faktycznie oddało to, co, to, co tam mamy w tej yerbie, ale ona naprawdę wszystko oddaje. Czy trzeba robić kopczyk przy terere? Paragwajczycy nie robią przy terere kopczyka. Yerba na tyle wolno oddaje w porównaniu do normalnego parzenia, że spokojnie sobie tutaj da radę, ale jest ryzyko tego, że będzie nam się ta rurka zapychać. Bierzcie to pod uwagę i życzę Wam smacznego ochłodzenia.